Od ducha do ucha. Wakacyjne rozważania ojca Augustyna Pelanowskiego. Zrób krok ku radości Twej duszy.
Nasze cierpienie, nasze dramaty życiowe wpływają w końcu na to, że raczej spodziewamy się kłopotów niż ułatwień. Raczej patrzymy z nieufnością niż z ufnością. Jest jeszcze coś, co sprawia, że nawet żadne rekolekcje, po żadnej medytacji, po żadnej porządnej spowiedzi nie zmienia się jednak nasze niezadowolenie z życia i tego, co się wokół nas dzieje. Jest w naszym sercu, w naszej świątyni, wewnątrz coś takiego, co nazwałbym spodziewaniem się zła, przewidywaniem zła. Taką skłonnością tego, że raczej będzie źle niż dobrze. Taka skłonność do tego, by myśleć pesymistycznie o wszystkim, co nas spotykać będzie. Kiedy mówimy, nigdy już mi się nie uda, nigdy się nie poprawię, nic ze mnie nie będzie. Nie ma sensu się starać, nie ma sensu walczyć o miłość Bożą, o swoje życie. Nigdy nie podniosę się z moich upadków, nigdy się nie zmienię, nigdy nie będzie dobrze w mojej wspólnocie, nigdy nie znajdę przyjaciół, nigdy nie będzie dobrze w moim małżeństwie. Nie ma sensu rozmawiać z moim mężem, żoną, dzieckiem, rodzicem. To wszystko nie ma sensu. O, wtedy rzeczywiście zamykasz sobie drogę. Inna wada jest takie myślenie w kategoriach wszystko albo nic. To nas dotyka też. Kiedy pochopnie przekreślamy siebie albo innych po jednej nieudanej, po jednej porażce, albo z powodu jednej wady czyjejś, z czyjegoś jednego słowa, które ktoś ci powiedział z przykrością. No trudno, powiedział ci to. Ale to jest jedno słowo, a może nawet kilka razy ci powiedział. To nie znaczy, że zawsze tak chce ci mówić. Jeden nieudany egzamin życiowy i mówimy, na pewno żadnego nie zdam. Cały jestem do niczego. Ciągle upadam w jakieś grzechy, bo jeszcze nie nauczyłem się rozpoznawać ich sensu i informacji, jaką Bóg mi daje przez nie. Ale mówią, skoro nie udało mi się dotychczas, nic mi już nie wyjdzie. Rezygnuję w ogóle z rozwoju duchowego, bo ciągle powtarzam ten sam problem, ten sam grzech. Ktoś inny ma wadę kłamania, ale tak nie może jej w sobie znieść, że cała jego osoba wydaje mu się być potwornie zła. Potępia siebie samego, całego siebie odrzuca, w niczym już nie będę zdolny dostrzec dobra wtedy. Myślenie wszystko albo nic to również myślenie takie ambicjonalne, ono zdradza, że mamy pychę w sobie. Że jak nie wychodzi mi idealnie, to w ogóle nie chcę, żeby mi wychodziło. Tak właśnie myślał szatan. Bo on mówi, jak ja nie mogę być Bogiem, to wolę być niczym, nie? I piekło.
Nie powtarzaj jego grzechu. Nie musi ci wyjść wszystko idealnie. Nie wyciągajmy pochopnych wniosków z naszego życia. To, że masz nadwagę, to nie znaczy, że jesteś w ogóle do niczego. To, że jesteś za szczupła, to nie znaczy, że jesteś do niczego. To, że jest coś nie tak w twoim życiu, to nie znaczy, że we wszystkim jesteś nie tak. Nie ograniczaj swojego pola widzenia do jednej rzeczywistości. Czasem do mnie przychodzą ludzie, którzy mają otchłanne kompleksy niższości, związane z tym, że nie mają żadnych zdolności czy talentów. Mówią, jestem beztalenci. Skarżą się, że są tacy szarzy. Pytam ich, słuchaj, co jest większym talentem według ciebie? Umieć grać pięknie na jakimś modnym instrumencie, czy umieć być cierpliwym? I mówią, no umieć być cierpliwym. Nie umiesz być cierpliwym? No nie umiem. No to się naucz. Bo może nie masz słuchu muzycznego, ale do cierpliwości każdy jest zdolny. Umieć pięknie malować obrazy, czy mieć zdolność do pomocy ludziom. Oni mówią, no tą drugą, to jest większa zdolność, bardziej wartościowa. Mówię, czy to jest trudno zrobić? Bo może nie masz zdolności plastycznych, ale umiesz pomagać drugiemu człowiekowi. I to jest piękniejsze. Być słynnym i genialnym aktorem, czy mieć zdolność do bycia sobą i nie grać żadnej roli. Nie udawać nikogo. I każdy wie, gdzie jest odpowiedź właściwa. Być przystojnym i pięknym, czy być dobrym i miłosiernym? Co jest lepsze? Być błyskotliwym, czy być szczerym? Być sławnym, czy słownym? Prawie wszyscy mówią, że to drugie, ale ciągle czują żal, że nie są artystami, piosenkarzami sławnymi odklaskiwanymi. <laughs> Choć to wcale nie znaczy, że się jest ludzkim. Nasze widzenie jest poważnie zakłócone, bracia i siostry. Jeszcze innym problemie aberracyjnym naszego sposobu oceny rzeczywistości jest odnoszenie wszystkiego do siebie. Że człowiek się ciągle czuje urażony. A po co? To, że ktoś jest w złym humorze, to nie znaczy, że z twojego powodu zawsze. To, że dzieją się w twoim życiu przykre wydarzenia, to nie znaczy, że Bóg jest na ciebie obrażony. Może odwrotnie, może jest zainteresowany tobą. Jak się kimś Pan Bóg nie interesuje, to ten człowiek ma święty spokój.
Jest jeszcze jedna błędna deformacja naszego widzenia, którą trzeba wyrzucić ze świątyni. To, że nieustannie myślimy, jak powinna wyglądać rzeczywistość i porównujemy te nasze wyobrażenia z tym, co jest. Kiedy ktoś mówi, ja bym tak nie zrobił, ja bym tak nie zrobiła. Według mnie to powinno być inaczej. Jeśli jeszcze powiesz tak, według Ewangelii to powinno być inaczej, to może było, ale nie mów według mnie. No kim ty jesteś, że mówisz, według mnie to powinno być inaczej? Kim ty jesteś? Bogiem? Skąd ty wiesz, jak widzenie powinno świata wyglądać, jak świat powinien wyglądać? A jeśli nawet już mówisz tak, w Biblii jest napisane tak i tak, to też uważaj, bo kto mieczem wojuje, od miecza ginie, a Słowo Boże jest mieczem. Kiedy ktoś mówi, że powinno być według niego inaczej, to coś z jego myśleniem jest nie tak, jeśli mówi, że jest chrześcijaninem. Bo my nie tworzymy życia według naszych wyobrażeń, tylko my próbujemy być zrealizowanym marzeniem Boga. I mamy Jemu pomóc w tym, żeby Jego marzenia stały się zrealizowane, a nie nasze. Bo nasze są bardzo głupie. Gdyby ktoś nagrywał swoje sny i swoją wyobraźnię, swoje marzenia, to mówię wam, że z całego dnia, gdyby taką kasetę chciał pokazać swojemu mężowi, żonie, myślę, że do tego nie doszło. Tam się różne rzeczy dzieją w tej wyobraźni. Lepiej, żeby one nie doszły do skutku. I jest źle, jeśli mamy taką skłonność do korektowania Boga, do korektowania dzieła stworzenia. Bóg wie, jak stwarzać świat, nie bój się. To jest przedziwna skłonność do upierania się, że wszystko powinno być akurat tak się dziać, żeby się spełniło według mojej myśli. Czasem mąż mówi do żony, po 20 latach żona powinna... Albo on nie powinien uczynić tak. Człowiek przecież musi czynić tak i tak. A skąd ty wiesz, jak człowiek powinien czynić? Owszem, można myśleć, że samemu powinno być jakimś, coś powinno się robić, albo że ludzie powinni być tacy, albo inni i że w ogóle świat powinien być jakiś inny niż jest. I ty sama nie jesteś pewna, i ty sam nie jesteś pewny, że to, co mówisz, to jest pewne. Ludzie czytają książki, przeczytają 10 tysięcy książek i mówią tam, tutaj, w tej książce czytałem, że to jest tak i tak. Wiesz? W tej książce przeczytałem, że tak powinno być. A ten człowiek, który pisał tą książkę, miał wątpliwości. A ten człowiek, który przeczytał, miał pewność.
W Biblii jest napisane u Izajasza w 45 rozdziale w 9 wierszu. Biada temu, kto spiera się ze swoim Twórcą. Dzbanowi z pomiędzy dzbanów glinianych. <laughs> Czyż powie glina temu, co ją kształtuje? Co robisz? Albowiem jego dzieło powie mu niezdara. Czy garnek powinien powiedzieć do garncarza, co ty robisz? No w ogóle zastanów się. Słuchajcie, kiedybym wziął tutaj taką wielką, białą kartkę i na tej białej kartce, na wielkiej białej kartce narysował czarny krzyż i spytał każdego z was, co jest narysowane na tej kartce, to każdy z was powiedziałby, że co widzi? No właśnie, jest jedna osoba, która powiedziała, że widzi białą kartkę, bo większość by zobaczyła czarny krzyż. Raczej starajmy się zauważyć zło czy dobro. Raczej zauważajmy to, że również każdy czarny krzyż ma swoje białe tło. Że życie to nie jest tylko czarny krzyż, to ma również swoje radosne tło. Bóg daje tło miłości do naszych krzyży, do naszych grzechów, do naszych klęsk, do naszych niepowodzeń. Zanim na Golgocie Jezus umierał na krzyżu, apostołowie widzieli białe tło. Rozumiecie? Zanim On umarł na czarnym krzyżu, apostołowie widzieli białe tło. Co to znaczy? Widzieli białe szaty Jezusa, wybielone, jak żaden folusznik na ziemi nie zdoła. Gdzie to widzieli? Świetnie. I zobaczcie, jak Bóg w swojej pedagogice, w postępowaniu wobec człowieka mówi: najpierw wam pokażę, że to będzie miłość, a później wam dam czarny krzyż. On to zrobił nawet tak, jak z nami czasem nie robi. Z apostołami tak zrobił. Że najpierw im dał to białe tło miłości, a później przyjmij krzyż. My nie mamy czasem takich możliwości, żeby w takiej kolejności to zobaczyć. A jeszcze coś. Mamy taki sposób patrzenia, że w ogóle białego tła nie widzimy. Jeszcze czarnego krzyża nie ma, a my już czarne okulary zakładamy. I Bóg nie chce, żebyś miał takie widzenie. Bóg daje nam tło zwycięskiej miłości we wszystkim, co nas spotyka i co my czynimy. Michael Stanley pisze w swojej książeczce o naszym życiu, o naszej historii zbawienia takie słowa. Gdy mężczyzna kocha kobietę, daje jej swoje nazwisko. Gdy Bóg kocha człowieka, daje mu swoje imię. Obdarza go swoim imieniem. Zaprasza go do swojego życia. Czy można było lepiej, niż to uczynił Izajasz, Zobrazować to osobiste zainteresowanie Boga każdą duszą ludzką żyjącą w przymierzu z Nim? A cóż takiego powiedział Izajasz, 43 rozdział, wiersz 7. Wszystkich, którzy noszą me imię i których stworzyłem dla mojej chwały, ukształtowałem ich i moim są dziełem. Temu zainteresowaniu On sam daje wyraz. On, który jest cały miłością. Zaiste Bóg pozwala, a właściwie nakazuje zrewidować nasz pesymistyczny pogląd na samych siebie. Życie jest niebezpieczną grą, ale Bóg nie obiecuje mnie i tobie, że unikniemy niebezpieczeństw. Ale że we wszystkich tych niebezpieczeństwach Bóg będzie z tobą. On mówi, ja będę z tobą, cokolwiek będziesz przeżywał. I miej taki pogląd na życie, że cokolwiek się z tobą dzieje, On jest z tobą. Jeśli będziesz w jaskini z lwami, poczekaj, bo będzie pizza. Jeśli będziesz jak Hiob, doświadczony na kupie własnych gnojów, poczekaj. Pan da ci jeszcze więcej niż straciłeś. Jeśli będziesz odrzucony, zgnojony, zniszczony, zdołowany, przeżywaj to jak dno Morza Czerwonego. Idź do przodu. Nie żądaj od Boga, żeby nagle się coś zmieniło. Ufaj, że On jest i że On nie stracił panowania nad sytuacją. Nigdy nie traci. Amen.
Wakacyjne rozważania ojca Augustyna Pelanowskiego. Od ducha do ucha.